Pierwszy raz widzę taką nakładkę z tym napisem, także zaraz będziemy... Jest Punieczka! Jest moja mordeczka Punieczka. <laughs> Zobacz, Punieczka, co ja znalazłem. Nakładeczka piękna z klamry. E, zaraz będziemy tutaj w okolicy szukać klamry, może jeszcze klamra będzie. Ha, kurde mole. Ja już to widzę, ja już to widzę. Ja już to widzę. Punieczka, co my tu mamy? Czas na was. Zobaczcie na to. Moi drodzy widzowie, coś ciekawego trafiłem. Zobaczcie. Jest fajna buteleczka z napisami i z jakąś kotwicą. Jest jakiś ciekawy przedmiot. Nie wiem, czy to jest głowa lwa. Mosiężny, ciekawy przedmiot. I mogę wam powiedzieć, że jest tego tutaj więcej. Także albo to jest depozyt, albo jakiś mega, mega ciekawy śmietnik. Otwieramy to, moi kochani. Chodź tutaj, morda. Chodź tu, chodź tu, mordo, mordo, uuu, morda, leci morda. <laughs> Witam was serdecznie, moi drodzy widzowie, w kolejnym odcinku, na kolejnych poszukiwaniach oczywiście depozytów, bo czego by innego. E, tutaj za mną niedaleko były poniemieckie budynki. E, tutaj z tej strony było pole, z tej strony był las. No już ten las ma troszkę lat. Także szukamy oczywiście depozytów. Po tych niemieckich rodzinach, które uciekły w czterdziestym piątym przed armią, zbliżającą się armią radziecką, pakowali wszystko na jakieś wózeczki, na jakieś bryczki i ruszali na zachód w stronę Amerykanów, uciekając przed Rosjanami. Także no w sumie nie ma się czego dziwić. A resztę swojego dobytku zakopali gdzieś przy swoich domach, gdzieś na lesie, nie wiem gdzie. Także szukamy depozytów po, po, po tych osobach. No i oczywiście chciałem Was na wstępie pozdrowić wszystkich serdecznie. Zostawcie jakąś łapeczkę. Nowi niech zasubskrybują kanał, ponieważ na pewno się będzie coś działo. Napiszcie oczywiście jakiś komentarz, no bo jak, jakby inaczej. No cóż, lecimy z tematem. Zapraszam na odcinek. Jest złotówa. Powiem Wam, że nawet w ładnym stanie przy drodze wyszła. czterdziesty dziewiąty rok. No.
Aluminiowa. Stan całkiem, całkiem. O. Dzik. Dzik, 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 dzik. E, przed chwilą tutaj przejeżdżał traktor na dole i widziałem załadowany cały e, cegłą gdzieś z ruiny <laughs> jakiejś, kurde, muszę iść, tam niedaleko są ruiny. Muszę zobaczyć, czy gdzieś nie wybierają jakieś chałupy. E, jak wybierają, to trzeba zobaczyć wykrywaczem oczywiście, nie? Bo ten, bo wiadomo, te fanty, co już, co były na górze, zostały już dawno znalezione, a teraz zostało tylko niżej na chałupach, także później muszę oblecieć tutaj te ruiny, zobaczyć, skąd oni to wybierają, te cegły. Bo widziałem cegły z, z taki gruz z cegłami, cegły prawie wszystkie całe, nie? I ten, trochę ziemi było to gdzieś, gdzieś z ruiny, bo cegły takie stare, nie? Dość. Także może być coś. Tak grzebię w tym śmietniku. Zobaczcie, harmonia jaka mi wyszła wielka. Patrzcie. Calutka harmonijka. Tylko nie ma... Może drewno tu było, już zgniło. Ale patrzcie, caluśka. Praktycznie w środku drewno jeszcze jest. O, patrzcie. Jakby ktoś nie wiedział, co nieraz się znajduje, te blaszki, nie? Tutaj takie kawałki blaszek nieraz się znajduje. Jedni piszą, że to z jakichś siewników, czy tam z innych dupereli, to zobaczcie. Macie tutaj przykład. Także takie blaszki, te kawałki, to wszystko jest z harmonijek. Takich właśnie ustnych. No. Zobaczę, czy nie ma reszty tej harmonijki tutaj. Patrzcie, jak się dzik zmęczył. Poka- pokaż jęzor. Pokaż język. <laughs> Ale czarny. I co, dopadłaś tego kreta, czy nie? He? Chyba nie. Chyba kret ją w konia zrobił. Albo w kreta ją zrobił. To jest jakiś sygnał, zobaczymy sobie, co my tu mamy. Dzisiaj jest szaro, buro i ponuro. Patrzcie, cynk. Jakiś, kurde, tu dalej te śmietniki są wszędzie. Dlatego jest cynk. Idziemy dalej. Sygnał bardzo ładny. Równiutkie osiemdziesiąt sześć. Także sprawdzimy sobie. Tutaj prawdopodobnie było kiedyś pole. Nawet można zobaczyć po takich, u nas są takie zarośla, jak są jakieś jeżyny, nie jeżyny, to znaczy, że tu kiedyś było pole, zabudowania są niedaleko stąd. Dobra, sprawdzamy, czy to pols- polskie coś już śmieć, czy, czy niemieckie coś, ale raczej stawiałbym na poniemieckie. Na poniemieckie coś, bo tutaj po wojnie już był, już był ten las. Także Także tutaj już był las. Co my tu mamy? Coś tutaj mamy, ale nie wiem co. A, to jakiś chyba stopy. Nie, patrzcie, kurde. O, patrzcie, co ja tutaj mam. Ja tutaj mam kawałek kapustki. Zobaczcie. Wyczyścimy sobie. Widzę już po kształcie, że to jest połowa kapustki z czapki Wehrmachtu albo jakiegoś podobnego wojska. W każdym bądź razie niemieckiego. Zobaczcie. Już można po kształcie, widzicie? Teraz będziemy szukać drugiej części oczywiście. Także prawdopodobnie było tutaj wylewane jakieś szambo i to trafiło gdzieś z chałupy razem z szambem. Troszeczkę skrobniemy, żeby to przeczyścić ładniej. I zaraz Wam w całej okazałości tutaj pokażę. Także już pierwszy fancik ciekawy jest. Zaraz będziemy dalej szukać reszty. Za chwilkę się włączę. No, troszkę przeczyszczone. Wiadomo, to jest aluminium, także jak jest troszkę gleba jakaś kwaśniejsza czy coś, to zaraz, zaraz się robi korozja. Niestety aluminium jest słabym materiałem w ziemi, także. No ale jest pół kapustki. Szukamy dalej. Tutaj prawdopodobnie coś było wylewane, jakieś szambo, także zobaczymy zaraz. Zostaw to. <laughs> Jakaś buteleczka się fajna trafiła. Niemiecka. Co my tu mamy? Na górze Germany napisane. A tutaj pełno, <clears throat> pełno napisów. Tu nawet coś. No fajna. Nie punia? Fajna buteleczka, nie? Tutaj jakiś śmietnik jest mały. Także zobaczymy, bo fajne, dość ciekawe, jak taka buteleczka jest, to wiadomo, że z domu rzecz. Dobra, zobaczymy. Co tu jest? Zobaczcie, ile tu napisów ma ta butelka. O, taką. Fajnie. Talerzyk dla dzieci był. Malowany ładnie. Zobaczcie, jakieś dzieci biegają sobie. No, tu jest jeszcze coś.
W czterdziestym szóstym roku, gdy rodziny niemieckie dostały nakaz eksmisji na tereny dzisiejszych Niemiec, te tereny objęli Rosjanie i wszystko zaczęło się w sumie od początku. Większość z tych budynków została rozebrana, cegła z tych budynków została wywieziona na odbudowę Warszawy, a my dzisiaj szukamy oczywiście pozostałości po tamtych mieszkańcach, tych, którzy już nigdy tutaj więcej nie wrócili. Mamy tutaj jakąś ciekawszą butelkę chyba. Zaraz wyciągniemy. Czekajcie, bo ten dzik napiera na mnie z góry. Tu jakiś kubek był. Aha. Jeszcze muszę podkopać. Zobaczcie. Jest buteleczka całkiem nawet fajna. Prawdopodobnie. Zaraz zobaczymy, wyciągamy. Wyciągamy buteleczkę. No, patrzcie. Fajna buteleczka będzie. Napisów dużo. No, tu jest, patrzcie, jakaś kotwica. Co to był? Jakiś rum może? Korek. Nawet jeszcze jest. Nie, to jest... Nie, to korek chyba. Chociaż. Nie, korek, no. Dobra, zobacz, zobaczcie. Fajna buteleczka z napisami. Tu jest jakieś dwie dłonie pokazujące ten napis. Z jednej, z drugiej strony. No, fajna. Fajna buteleczka, zobaczcie. Allen, Allein Echte Pine Expeller. Dobra, przeczytam wam po kolei. Anker Pine Expeller der Allein Echte. Jakby ktoś mógł to rozszyfrować, <laughs> to dajcie znać. Ta już mi tu przylazła. Nie wiem po co. I tu mamy jeszcze jakiś napis na boku. To już chyba producent jest. Jest tu śmietnik fajny, no.
No, troszkę mi wyszło z tego śmietniczka. Mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery buteleczki, dość fajne. Całe, z napisami. Ta biała fajna, nie ma no niestety napisów żadnych, ale jest fajna taka porcelanowa bardziej. Jakaś harmonijka wyszła. Z scyzoryków wyszło, widzę. Raz, dwa, trzy sztuki. O, zardzewiałe, no ale scyzoryki. Kawałek lampy naftowej. Jeszcze, a, tu jeszcze jedna buteleczka jest mniejsza. <clears throat> I zobaczcie, ile guzików. Taką brytwankę małą wykopałem. Była tutaj i te w tej brytwance były guziki. Tu są z jakimiś psami. Także takie bardziej myśliwskie. Tu jakaś broszeczka jest malutka. Ciekawa. No i mnóstwo, mnóstwo guzików. Zobaczcie, ile guzików. Same guziki prawie. Praktycznie. No same guziki, nie? Tutaj nic więcej nie ma. Aha, jeszcze są naparstki. O. To nie wiem, coś większego, kółko jakieś. I są naparstki. Raz, dwa, trzy. To jest guzik. Takie jakby szkiełka. To są plastikowe jakieś chyba bardziej. Trzy naparstki. I te takie ciekawe guziki. Później przeczyszczę to, to wam zbliżenie zrobię. Jakieś psy tu są, czy co to? Jakieś myśliwskie może coś było. Albo ktoś miał guziki w tym i wywalił po prostu razem z guzikami brytwankę. No, także widzicie, taki śmietniczek dość fajny. Dobra. Teraz wam nagram trochę <clears throat> z innej kamery, żebyście widzieli. Zobaczcie, ile tych guziczków fajnych. Takie z jakimiś lwami, psami. Tutaj mamy z tego, z, z lampy naftowej. Ta głowica. Tu mamy trzy scyzoryki. I tu mamy tych buteleczek. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu jest piąta i parę naparstków. Także takie. Zobaczcie, jakie fajne te guziczki. No, fajniutkie, fajniutkie. Także moi drodzy widzowie, jak na razie jest fajnie. Trafił się fajny śmietniczek. Oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę, jak się podoba. Napiszcie jakiś komentarz zaraz, czy wam się podobają te buteleczki, czy nie. Punieczka już tu pędzi do mnie. <laughs> Lecimy dalej, moi drodzy widzowie. To nie wszystko. Jeszcze tak mówię, zajrzę sobie tutaj wykrywaczem w ten śmietniczek i zobaczcie, wyszła mi jeszcze łyżeczka, kawałek łyżeczki w sumie. I to będzie chyba sreberko. Tutaj mamy próbę jakąś.
No. Srebereczko. Patrzcie, tu jest próba. O. Zobaczcie, próba osiemset. I tu są obok jakieś te. Także kurde, no kawałek łyżeczki srebrnej jeszcze wyszło. Widzicie? Tu są inicjały jakieś. No fajnie, fajnie, fajnie. O. Tu wam pokażę, zobaczcie, to było w takiej brytwance. Te guziki. No a tutaj mamy złom. Resztę. Jakiś kawałek garka, kubek śmieci. Później to zabierzemy na złom. Piękny sygnał dziewięćdziesiąt siedem. Bardzo piękny sygnał, kopniemy, zobaczymy. Już niedaleko ty, tego domu jesteśmy, także różne rzeczy mogą tu być. Od marek srebrnych po śmieci oczywiście. <laughs> No. A tu co będzie, nie wiem. Raczej jakaś niemczyzna będzie, ale co? To się zaraz okaże. Gdzie to jest? Tutaj, patrzcie. Z rakietnicy. Niemiecka łuska z rakietnicy. Z niemieckiej rakietnicy. No, aluminium, dlatego tak dawało pięknie. Dobra, idziemy dalej. Mam tutaj coś. Widzę tylko zieloną patynę na razie. Nie wiem jeszcze co to jest, ale zaraz razem sobie to odkryjemy. Co to jest? A, kółko z namiotu prawdopodobnie. Mosiężne. No. Także nic ciekawego w sumie. Idziemy na chałupę. Pokażę wam zaraz w całej okazałości. Tutaj widzicie przede mną te krzaczory. Tutaj był dom. Wielki, wielki dom. Także idziemy, pokażę wam mury, ruiny. Zobaczcie, tutaj już przede mną widać kawałek murów. Zobaczcie, widzicie? Tu mamy już kawałek murów. A tam dalej był dom z tamtej strony. Tutaj prawdopodobnie była jakaś obora może albo coś takiego, bo jest na górze jest ten. <clears throat> Zobaczcie.
Dla krów. No. Dobra, idziemy tam. Już się szaróweczka robi, ale zobaczcie tutaj. Tutaj jest te poidła, tu patrzcie, jaka piwnica jest. Z tych krzaków tylko widać kawałek. Zejście do piwnicy. No. Tam jest więcej ruin z tamtej strony. Jeszcze mamy jakiś słabiutki sygnał. Słońce już zachodzi. Mamy czterdzieści, trzydzieści dziewięć, czterdzieści. Kopniemy, zobaczymy sobie, co to tutaj jest. Tu coś mamy. Już wykopane. Zaraz będziemy kończyć, bo... O! O! Zobaczcie, widzicie to? Ja już widzę. Patrzcie. Jest nakładeczka z klamry pruskiej. Nakładka z klamry pruskiej. Ale ładna, calutka. Kurde, ciekawe, czy gdzieś klamry nie będzie tutaj. Niedaleko. Zaraz zobaczymy. Jest nakładeczka z pruskiej klamry. Piękna. Piękna, zobaczcie. Czekajcie, bo to jest jakiś dziwny napis. Inne coś. Co to jest napisane? Intreue Fest. Kurde, normalnie powinno być Gott mit uns. Co to jest? Pierwszy raz widzę taką taką tą nakładkę. Zobaczcie. Zaraz będziemy... Jest punieczka! Jest moja mordeczka punieczka. <laughs> Zobacz, punieczka, co ja znalazłem. Nakładeczka piękna z klamry. E, zaraz będziemy tutaj w okolicy szukać klamry. Może jeszcze klamra będzie. Bo powiem wam, że no nakładka widać lutowane było, ale, ale ciekawy jest ten napis. E, In Treue Fest. Także zaraz, zaraz zobaczę, co to jest, skąd to, co to i na pewno będziecie zaraz gdzieś tutaj mieli jakiś opis albo coś takiego. Także jest elegancko. Dobra, szukamy klamry. Może gdzieś być jeszcze klamra gdzieś tu w pobliżu. Dobra, lecimy dalej.
Powiem wam tak. Sygnał dziewięćdziesiąt trzy jak dzwon. Tutaj była ta nakładka z tej strony. A tu jest piękny sygnał. Jak myślicie? Będzie klamra? Będzie klamra czy nie? Czy nie? Patrzcie, na samym wierzchu. Ha, kurde mole. Ja już to widzę. Ja już to widzę. Ja już to widzę. Punieczka, co my tu mamy? Czas na was. Zobaczcie na to. Zobaczcie na to. Patrzcie. Patrzcie. <laughs> Kurde mole. Patrzcie na to. Jest. Jest reszta. Czekajcie, wyczyścimy troszkę. Jest klamra. Proszę bardzo. Widzicie? Pruska klamra. Dziwna z takim wycięciem tutaj. Pruskie nie mają tego wycięcia. Przynajmniej te, co ja wiem. Zaraz zobaczymy. Z trzema dziurami. Kurde, ciekawe. Gdzie jest nakładka? Ale się trafiło, patrzcie. Jest nakładka. Zobaczcie. <laughs> Patrzcie, tylko ten napis. Zaraz będę sprawdzał. Zobaczcie. Taram. Mega, mega, mega. Patrzcie, klamreczka, piękna klamreczka. Normalnie na pruskich jest napis Gott mit uns, tu jest in Treue Fest. Nie wiem. Zaraz będę sprawdzał. Także na pewno zaraz będziecie mieli tutaj opis tej klamry, co to jest, skąd to jest. Zobaczcie. Caluśka z nakładeczką. Mega, mega, mega strzał. <laughs> Kurde, jest, jest, jest. Mega. Patrzcie.
Jest to klamra landowa z wojskowego pasa niemieckiego księstwa Bawarii, wzór tysiąc osiemset czterdzieści siedem. Napisy widniejące na klamrze In Treue Fest, niezłomny w lojalności, było mottem Królestwa Bawarii tysiąc osiemset piątego do tysiąc dziewięćset osiemnastego i jego władców z dynastii Wiltenbachów.
No jestem mega zadowolony. Mega.
Patrzcie, jaka dziwna siekiera. <laughs> Kurde, nie widziałem takiej jeszcze takiej długiej. Dlaczego taka długa siekiera mogła służyć? Tu cienka, a długa taka. Nie mam pojęcia. <laughs> Moi drodzy widzowie, dzień się skłania ku końcowi. Słoneczko już nam zachodzi. Ja już tak samo będę powoli się zbierał. A wy oczywiście, jak się podobało, zostawcie łapeczkę. Nowi niech zasubskrybują kanał. No i oczywiście napiszcie jakiś komentarz. Ja chciałem was z tej oto studni po niemieckiej serdecznie pozdrowić. Zobaczymy się w przyszłym odcinku już niedługo. Także trzymajcie się i na razie.